Wszystko. Tak, mój syn się bawi, także musicie wziąć poprawkę na to.
To nie dom.
No dobrze, połóż to, odłóż to i już. Najwyżej później się potem pobawisz, Marek. Tutaj mamy białe moje piękne złoto. Zobaczcie. To wszystko teraz jak wyciągnę, a jak to Ola pięknie z perełką wszystko popakowała. Jo, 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 jo. A to nie wiem, gdzie to jest jakaś cyferka. Zaraz. Zaraz. Aha, są. Zobaczcie. Numer 7. No przecież to jest piękne. 20. Zobaczcie. Cuda, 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 cuda. Zobaczcie, to jest, o. Śliczne. Co się stało? No nie wkładaj samochodu na nogę. Zobaczcie, dobrze, ja to teraz wypakuję piękne swoje skarby. Nie no, wiecie co, te woreczki to już sprawiają, że po prostu człowiek robi się happy, nie? <laughs> A najważniejsze, wypatrzyłam tutaj jeszcze tak. Aha, nie, bo to jest... Okej. No to muszę, ale to chyba będę mogła już przeczytać. Dzień pierwszy. Zobaczcie, dzień pierwszy. Za chwilę będziemy otwierać dzień pierwszy. Dobrze, ja to zaraz wszystko powyciągam. I pomalutku sobie, dzisiaj jest cały drugi. I pomalutku sobie otworzymy 2 dni, prawda? No to do zobaczenia za chwilę. Witajcie moi kochani, tutaj już rozpakowałam paczuszkę, mój piękny kalendarz porcelanowy, który w tym roku jest pierwszy raz nowością u Oli z kanału Skarbiec Zachodniopomorskie na YouTubie. Co środę mamy, są wydarzenia, co środę prowadzi live. I zmiana telefonu, bo mieliśmy <clears throat> małą przeszkodę. Oj, czekajcie, bo tu trzeba specjalisty o nożyka, żeby to otworzyć. Tutaj ja sobie już nie będę szukać nożyka specjalnie do listów, a takowy też mam, piękny. Tu jest moja karteczka. Zaraz sobie tutaj może przeczytamy to. Witaj w skarbcowym kalendarzu adwentowym. Cieszę się, że dziś razem zaczynamy tę wyjątkową podróż przez 24 dni pełne małych niespodzianek, porcelanowych historii i ciepła. Na dobry początek coś słodkiego. Skarbie rozgość się. To będzie piękny czas. O, jakie mniamniucho. Tak. Ja mam rączkę brudną, bo przy piecu byłam, ale to nic.
I mam liścik oczywiście ze skarbca, ale to liścik jest dla mnie, więc nie będę wam pokazywać. Ja sobie go zaraz przeczytam na spokojnie. A teraz, ponieważ jesteście tak ciekawi jak ja, tu montażystce za to, że mi pomaga, to dostanie coś słodkiego. Już, już się cieszy. Chyba było warto. Widzisz? To przekazuję na rączki montażystce mojej, chwilowej. Może nie montażystce, a kamerzystce. O, przepraszam, kamerzystce. Tak pięknie zapakowane, że aż szkoda rozpakowywać. O, o, o. A tam słychać, jak tylko mój Marek biega po domu. No, to jest dziecko, dziecko ma swoje prawa. O, nie no, nie da rady inaczej. Tak pięknie zapakowane, że aż szkoda rozwalać. No ale, no co, to może przytrzymamy do przyszłego roku? Nie. Ja wiem, że i tak ciężko będzie trzymać to, kochani, przez tyle dni. Zwłaszcza, że to jest w tym pokoju, w którym siedzę i na co dzień cały czas urzęduję. A tutaj jeszcze urzęduje ze mną, jak wiecie, Marek. Więc pilnować tego wszystkiego, żeby to nie... Oj, dobra, ja sobie to podniosę od razu. Żeby to nie było uszkodzone, to też... Nie no, zobaczcie. Też same piękności już w pudełkach, w opakowaniach, prawda? <laughs> No, ja się śmieję, ale śliczne. Śliczne, na pewno pójdzie potem na coś. Już, już moja kamerzystka tutaj musi wszystko sfilmować. Tak. Dzisiaj do pomocy mam kogoś, bo próbowałam na tym stojaku, ale no tylko mnie, wiecie, co to tak jest za... Matko. O, patrzcie, co tutaj ja mam. Czekajcie, bo to chyba nie w tą stronę tutaj otworzymy. Ciężko wyjąć. Zobaczcie, zobaczcie. No ja się bardzo zaraz popłaczę. Czekajcie, bo to naprawdę... Jak to rozpakować? Zobaczcie, jakie piękne skarby. No cudo, cudo, cudo. Piękny trojak, zobaczcie. Czy to nie jest piękne? Ja już sobie z rana kawkę w tym na pewno zaparzę. Chociaż taka pojemność nie moja, ale już wam pokazuję. Piękne. Piękne, prawda? O, śliczne, śliczne. Niezapominajki. A ja mam akurat dzbanek z niezapominajkami, wiecie? I nawet samowar. Więc później będzie mi to ładnie wszystko grało. I zobaczcie, jak pięknie zapakowane. O, całe trio. To jest kalendarz, moi drodzy. Ten drugi. Za 800 zł. Proszę bardzo. Tak wygląda właśnie piękny kalendarz wczorajszego dnia.
A że dzisiaj, już podniosę sobie śmieciuszki. A że dzisiaj mamy, kochani, drugi, to ja gdzieś tu miałam pod ręką też dwójkę. Już przy okazji otwieramy. Tak pięknie, Olu, zapakowane, że ja bym nie chciała tego popsuć. O, a muszę jednak jakoś otworzyć. To nie brudne, ale... O, dobra, tu jakoś mi się uda. Nie chcę rozwalać tych woreczków. Jak to tam moja Ola zapakowała? O, to najpierw trzeba, to słuchajcie, techniki w rozpakowywaniu. Czekajcie, ja to sobie tu położę. Ta, jedną ręką to by można było sobie, wiecie, kawkę wypić. Trzymaj, oj. Ale skoro Ola to montowała, to na pewno zrobiła tak, że to by było dobrze do rozmontowania. O, i już zaglądamy, co mamy w dzisiejszym dniu. Niech trochę woreczek pójdzie. Trzeba go trochę pootwierać. O. O. Oczywiście wszystko było solidnie zapakowane. Czekajcie. Jak ta Ola tutaj to upchała? No nie chcę ten. Tutaj, a już, kochani, już. Już, już, już. Może mi się uda. O, jakie piękne chwasty, chwosty, chwasty. O, no teraz tak. Oczywiście te wszystkie perełki pójdą potem dalej zapakowane. I dziś mamy drugi dzień. Dziś twoje serce, przepraszam, ręce trafia przedmiot z historią. Zatrzymaj się na chwilę, może coś ci przypomni. W Skarbcu wierzymy, że rzeczy potrafią mówić czasem szeptem, czasem śmiechem. I co? Stawiamy na śmiech? Czasami? Czasami stawiamy na śmiech. I mi się wydaje, że tu będzie, jeżeli ma być śmiech, a wiecie, że ja mam szpilka Fashion na Vinted i bardzo możliwe, że tu będzie właśnie jakiś bucik. Takie coś mnie przeczucie mam, że to będzie bucik w drugim okienku. Zobaczcie, do mojej kolekcji. No przecież zobaczcie, jaki śliczny. Śliczniutki. Proszę. O Jezus, no ja zawsze muszę coś narobić. Piękny bucik. Piękny bucik, zobaczcie. O, staruszek, tępy spód, falbanka. No śliczny, prawda?
Tak, więc tak się przedstawiają moje dwa dni, wczorajszy i dzisiejszy. I ja już się zaraz będę brała do montowania tego, najpierw do czytania oczywiście mojego pięknego liściku, który tutaj jest. O! A tu możesz jeszcze chwilę tak. A z wami się będę żegnać. Kochani, do jutra, no pewnie gdzieś po południu, pod wieczorek będę jak zwykle wrzucę filmik, także jeżeli jesteście ciekawi, co tutaj dalej mamy w tych woreczkach z kalendarza adwentowego od Oli, to zapraszam już jutro. Pozdrawiam serdecznie, nie zapomnijcie subskrybować i pisać komentarze i oczywiście już niedługo będzie kolejna niespodzianka, może jutro. Oprócz kalendarza jeszcze coś mi chodzi po głowie, także warto komentować, kochani, subskrybować i lajkować. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, pa pa.